Ja pierdolę. Ja, ja chuj są, nie? Ja, ja muszę być.
No dajesz.
Dawaj, dawaj.
Jak się czujesz po nieudanym fiflaku?
No, no trochę ja, ja muszę być, trochę mnie bania boli, wiesz, o co chodzi, nie? Rozumiesz? Po czterech już jestem, nie? Po lewej nie znasz już, nie? A co robi dupę mnie, wiesz, o co chodzi, nie? No idzie tym, co dobrze boli, nie?
Zaraz znowu.
A ja wiesz, ciota ja chuj.
Zaraz znowu będzie skakał, nie? Będzie skakał zaraz znowu.
Daj, rób fiflaka jeszcze raz.
A patrz, no dobra, już tam zrobię dla kibiców tam. Już niech będzie.
Dawaj, dawaj. Żeby robił.
Dawaj, dawaj na banie!
Dajesz.
Dawaj, dawaj.
Wow.
Dobrze.
Jak się czujesz po nieudanym fiflaku numer dwa?
No znowu dobrze, no bania mnie lekko boli, wiesz, o co chodzi, nie?
Pierdalaj, dobra.